Witamy Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Paweł Sztompke i z ogromną radością przyjąłem zaproszenie do dzisiejszego programu, który poświęcony będzie orkiestrze z ulicy Chmielnej. Właśnie jesteśmy w czasie obchodów dziewięćdziesięciolecia istnienia tej orkiestry. To w ogóle fenomen nie tylko warszawski, nie tylko polski, europejski, ale i światowy. Natomiast o orkiestrze z Chmielnej wie wszystko Maciej Klociński, którego witam bardzo serdecznie. Maćka znam od wielu lat. Maciek przez całe lata interesuje się muzyką retro, folklorem również miejskim, a pisze pracę doktorską, uwaga, pracę doktorską na temat właśnie orkiestry z Chmielnej. Maciek, a dlaczego takie zainteresowania? Ty masz dwadzieścia dziewięć lat, ty powinieneś napisać historię hip-hopu, a nie folkloru warszawskiego, jeszcze takiej, z takiej głębokiej tradycji.
Witam serdecznie, panie redaktorze, witam wszystkich państwa. Więc odpowiadając na to pytanie, to powiem prawdę. Doznałem czegoś w rodzaju iluminacji, pewnego olśnienia. Spacerowałem w Warszawie ulicą Chmielną i zobaczyłem grającą na żywo na ulicy orkiestrę z Chmielnej. I nie wiedziałem absolutnie do tego momentu, to był rok dwa tysiące ósmy, kim jest Mieczysław Fogg, co to jest takiego ten żanr, specyficzny żanr, żanr muzyka retro, co niosą za, za sobą te piosenki, jaką mają niezwykłą w sobie głębię. I zobaczyłem takie zjawisko, że w całej przestrzeni miejskiej współczesnej Warszawy, wśród ludzi poubieranych w, bardzo współcześnie w kurtki, w t-shirty, bluzy z kapturem, stoją starsi panowie ubrani elegancko w kapelusze, w płaszcze, w berety i śpiewają rzewne piosenki o miłości. I jakoś ten kontrast pomiędzy ulicą i jej, jej współczesnością, a, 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 tą, a, a tymi ludźmi, którzy, którzy byli tacy właśnie cali retro, uderzył we mnie. Zwróciły moją uwagę instrumenty, instrumenty tradycyjne. Orkiestra wtedy grała w składzie akordeon, gitara, klarnet, kontrabas i śpiewał Janusz Mulewicz, śpiewał do mikrofonu. Brzmienie tych instrumentów i to, że muzycy bawili się tą muzyką. Oni bawili się grając, to, to było widać ten autentyzm w nich, że oni nie mają tego wyćwiczonego, tylko po prostu wzięli instrumenty i, i potrafią wykrzesać z tych instrumentów wszystko.
Wiesz, Maciej, ale to musiała być naprawdę bomba jakaś atomowa dla ciebie, dlatego że nie każdy słuchając, oglądając tego typu orkiestrę od razu bierze się za pisanie pracy doktorskiej na ten temat. A więc rzeczywiście to musiało być ogromne wrażenie i chciałbym, żebyś teraz naszym widzom i naszym słuchaczom opowiedział króciutką historię. To nie da się krótko opowiedzieć, bo to jest historia dwudziestego wieku Warszawy, Polski, Europy, ale może powinniśmy powiedzieć, że to jest dwudziesty ósmy rok, czyli to jest druga Rzeczpospolita. To wszystko zaczyna się na ulicy i jest dwóch braci. I oni zakładają tę orkiestrę, grają między innymi na Chmielnej, dlatego nazywa się to orkiestra Zespół z Chmielnej.
Tak, więc w związku z kryzysem ekonomicznym tamtych czasów, właśnie lat dwudziestych ubiegłego stulecia, dwóch braci Jaworskich, to był Władysław i Eugeniusz, wpadło na taki pomysł, żeby pójść śladem bardzo popularnych wtedy różnych zespołów, bo takich zespołów ulicznych, proszę Państwa, było bardzo wiele. I wyjść na ulicę i po prostu pokazać to, co oni potrafią. To, że grają, to, że śpiewają i sukcesywnie do braci Jaworskich zaczęli dołączać ich koledzy grający na różnych instrumentach. Początkowo to był zespół braci Jaworskich po prostu.
Tak, i to w pewnym momencie jest aż zespół kilkunastuosobowy, rozumiem, a więc pełną gębą orkiestra uliczna.
Tak, orkiestra uliczna w, nawet jeszcze do lat, proszę sobie wyobrazić, osiemdziesiątych składała się z kilkunastu osób. Z osób przeróżnych zawodów, bo tam oprócz wykwalifikowanych muzyków w orkiestrze znajdowali się przedstawiciele przeróżnych zawodów, ślusarze, brukarze, zegarmistrzowie. To byli po prostu ludzie, którzy przychodzili na ulicę grać i dorobić sobie czy to do pensji, czy to do emerytury.
Czyli oni nie żyli z muzyki, chociaż troszeczkę również żyli z muzyki, prawda?
Tak, ale te pieniądze, które zarobili na ulicy, nie stanowiły nigdy podstawy do działania. One były czymś dodatkowym.
I to jest okres właśnie i przedwojenny, i w dodatku dodajmy może taką ważną sprawę, to jest również okres wojny. Wojny, gdzie no już nie z takim natężeniem, nie w wielkich składach, ale również grają w różnych miejscach. Można powiedzieć, że jest to jednocześnie piosenka, piosenka buntu i, i, i piosenka szalonych dni, jak to mówił poeta.
Tak, okres okupacji to bardzo piękna karta w historii Orkiestry z Chmielnej. Muzycy wielokrotnie narażając swoje życie, ponieważ za granie polskich piosenek, polskiej muzyki, a zwłaszcza takiej, która podnosi społeczność Warszawy na duchu, groziła śmierć. Proszę Państwa, chcę powiedzieć tutaj i bardzo mocno podkreślić, że Podczas pisania swojej pracy dotarłem do potwierdzonych informacji natomiast na temat koncertów ulicznych, która w czasie okupacji dawała Orkiestra z Chmielnej. Muzycy grali na gruzach Filharmonii Warszawskiej, muzycy grali w kolejkach dojazdowych, muzycy grali w, na ulicy, na Starym Mieście, właśnie podnosząc ludzi na duchu. A jak wyglądały te koncerty, kiedy żandarmi zbliżali się, muzycy zaczynali grać melodie instrumentalne, Rosamundę czy jakieś polki takie, które, ale na, jak, które były dozwolone w tamtym czasie. Natomiast jak Niemcy oddalali się, to zaczynały rozbrzmiewać polskie melodie i legionowe, które w tamtym czasie były bardzo popularne. Ludzie tego bardzo potrzebowali. Muzycy z narażeniem życia grali te piosenki.
I o tym troszeczkę opowiada właściwie można powiedzieć pierwszy powojenny film. To są zakazane piosenki. Proszę sobie wyobrazić, że po takich najtrudniejszych czasach, jakie przeszła Warszawa i jej mieszkańcy, powstaje po wojnie no, no, na gruzach miasta, no to był Holokaust miasta, nie oszukujmy się, powstaje pierwszy film i można <laughs> powiedzieć, że jest to film muzyczny. Z jednej strony można powiedzieć, że to właściwie tragedia. Dlaczego? Że można było zrobić jakieś przyzwoite, prawdziwe dzieło o, o czasach wojny, okupacji. Ale wszyscy twórcy tego filmu mówili, że, że po wojnie nie dało się opowiedzieć e, takiej historii o, o wojnie, która jakoś by przemawiała do wszystkich, że właśnie taki wytrych i piosenka, i, i ta zakazana piosenka, ale również piosenka uliczna, przede wszystkim o takiej jest mowa w tym filmie, stała się takiego rodzaju wytrychem, wytrychem dla, do opowiedzenia ludziom o, o, o tragedii Warszawy.
Tak, to film, którego bez wątpienia bohaterem jest piosenka, piosenka uliczna, warszawska, piosenka, która była, jest i myślę zawsze będzie dla nas bardzo ważna. I myślę też, że piosenka opowiada nam historię Orkiestry z Chmielnej, którą pan redaktor mnie zapytał, więc ja może pokrótce powiem, jeszcze wrócę do tych czasów okupacji, bo odtworzyłem losy wojenne założyciela Orkiestry z Chmielnej, o którym już wspomniałem, to był Władysław Jaworski, grający na gitarze i na akordeonie. Na wszystkich zdjęciach występuje na akordeonie, natomiast był w sierpniu czterdziestego czwartego roku w obozie przesiedleńczym w Pruszkowie, a później już osadzony miesiąc później w obozie Mauthausen-Gusen w Austrii. To był nazistowski niemiecki obóz koncentracyjny i później jakoś udało mu się stamtąd powrócić do Warszawy.
W tym samym obozie był chyba Grzesiuk, prawda? Przynajmniej opowiadał w swoich w swoich książkach o, o tym okresie tragicznym.
Tak, tak, Stanisław Grzesiuk, z którym muzyce, muzycy Orkiestry z Chmielnej oczywiście też grali, a nawet nagrali płytę. Jest kilka nagrań. Te nagrania odbyły się przy ulicy Kredytowej w Warszawie. Tak.
Tak, w polskich nagraniach. To kawałek historii tej przedwojennej i tej w czasie wojny i właściwie musimy teraz przejść już do okresu powojennego, też takiego bardzo, bardzo różnorodnego, bo z jednej strony to jest odbudowa miasta, taka normalizacja miasta, ale z drugiej strony warto o tym powiedzieć, że i marginalizacja tego typu działalności. Ludzie przestali już słuchać ulicy, słuchać muzyki na ulicach. Każdy ma w domu sprzęt grający o wiele lepszej jakości niż ta uliczna dźwiękowa magma. I ten świat trochę chyba odszedł do przeszłości i nagle...
I nagle orkiestra z Chmielnej, proszę Państwa, zaczęła być czymś w rodzaju sentymentu, czyli, czyli miejscem, bo grała oczywiście na ulicy Chmielnej najczęściej, ale nie tylko, grała na Bazarze Różyckiego, na Starym Mieście i w kolejkach, o których już wspomniałem, na ulicach, placach stolicy, ale zaczęła być nie tylko symbolem Warszawy, ale miejscem, czapka w kliny, skrzypka Tadeusza Fabisiaka. I wracając do Mulewicza, był absolwentem Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej imienia Zelwerowicza w Warszawie, którą ukończył w sześćdziesiątym pierwszym roku, był na roku z Bogdanem Łazuką i faktycznie, tak jak pan redaktor wspomniał, był urodzonym, prawdziwym estradowcem. I tutaj mam zdjęcie z lat sześćdziesiątych, od sześćdziesiątego pierwszego roku Janusz Mulewicz występował na przykład w tego typu, w tego typu wydarzeniach. To Show na Gnojnej, to jest program kabaretowy. Tutaj widzimy Mulewicza, o tu, u boku Romany Szyszko-Budyckiej, wspaniałej aktorki, i braci Damięckich, których zapewne Państwo znają. Tak więc od lat siedemdziesiątych Mulewicz zaopiekował się, powiedzmy, zespołem z ulicy Chmielnej, ale najpierw jeszcze zaczął z muzykami tymi ulicznymi, głównie z Eugeniuszem Jaworskim, czyli tym bratem założyciela, z Lilianą Parą, była taka artystka podwieczorku przy mikrofonie, z Andrzejem Piekarskim, Mieczysławem Gajdą. Ci artyści naprawdę się zmieniali, ale była to plejada artystów estrady. Bogdan Łazuka też brał udział w wielu programach. Zaczęli jeździć z orkiestrą z Chmielnej po całej Polsce i wtedy zaczęła się popularność.
I, i po świecie, słuchaj, pamiętam takie wielkie tournée po Ameryce, po polonijnych klubach, to niesamowite.
Oczywiście.
To jest ten czas, kiedy oni nagrywają swoje pierwsze płyty. Miałem jeszcze taką czarną, dużą płytę ze strasznie zniszczoną okładką, płyta też zniszczona. Także później był taki, powiedziałbym, rys komercyjny orkiestry z Chmielnej, co zresztą bardzo się przydało brzmieniu orkiestry, dlatego że, że oni troszeczkę musieli wyjść z tego żanru ulicznego, zachować go, ale jednocześnie to nie mogło być takie Takie trochę przypadkowe granie.
Oczywiście, bo ponieważ estrada wymaga jednak profesjonalizmu i tutaj właśnie pomysł na zaangażowanie muzyków profesjonalnych. Stefan Żochowski, proszę pamiętać o tym akordeoniście, to jest wybitny muzyk, był, niestety nie żyje, ale inni muzycy, którzy jeszcze do końca lat dziewięćdziesiątych czy jeszcze nawet później grali na ulicy. Orkiestra z Chmielna miała profesjonalnych akordeonistów, Jan Radomyski, Jerzy Jastrzębski, to byli wszystko muzycy pełną gębą, można powiedzieć, którzy dbali o ten rys profesjonalny w zespole.
I jeszcze w tym miejscu powinniśmy może z tych historycznych spraw opowiedzieć, że właściwie w tych dziewięćdziesięciu latach podejście do folkloru, do folkloru miejskiego bardzo ewoluowa-, ewoluowało. Od zachwytu poprzez takie pełne zniszczenie i poprzez potraktowanie to jako pewnego rodzaju cepeli. Niestety to, to ten czas długo, długo trwał. I teraz po latach znowu następuje niesłychany powrót do tradycji. Jest w tej chwili już kilkadziesiąt zespołów, które stylizują się na orkiestrze. Myślę, że w dużej, w dużym stopniu wykorzystują również nie tylko ich repertuar, ale ich brzmienie, ich aranżacje. Tak sobie to wyobrażam, bo, bo słyszę podobne nuty.
Ja myślę, że Orkiestra z Chmielnej nie spodziewała się i takiego sukcesu, i nie spodziewała się tego, że będzie miała tak wielu swoich naśladowców, bo to właściwie część zespołów bazuje na tej tradycji muzycznej, wykorzystuje aranżację Orkiestry z Chmielnej, inspiruje się muzyką Orkiestry z Chmielnej, ale też było i jest wiele zespołów i ulicznych, i y, takich działających w estradzie, którzy wręcz próbują naśladować głos y, na przykład Sielskiego, y, najlepszego wokalisty Orkiestry z Chmielnej, czy granie tego akordeonisty, tamtego akordeonisty. No, to wszystko świadczy o tym, że orkiestra jest jedyna, była pierwsza i wszystkie, proszę Państwa, inne kapele tego typu uliczne, mówię tu z całą odpowiedzialnością, Kapela Warszawska, Stanisław Jelanka, Czerniakowska i tak dalej, są tylko są, są kontynuacją i, i, i czy orkiestry, które, które grają teraz, są kontynuacją.
Czy współczesne, których jest kilkadziesiąt.
Pierwsza warszawska orkiestra to była tylko i wyłącznie orkiestra z Chmielnej.
To była i jest, i to jest chyba również ich niepowtarzalny, najwspanialszy sukces. Trwają przez dziewięćdziesiąt lat. Trudno im nawet życzyć setki, bo to byłoby z naszej strony dosyć takie mało, mało eleganckie.
Elegancki.
To życzymy im dwustu lat. Maciej, to jeszcze ostatnie pytanie lingwistyczne. Wytłumacz, wytłumacz nam słowo trynglarze, tak? Dobrze mówię?
Trynglarz to,
Trynglarz. Kto to jest trynglarz?
to jest najważniejsza funkcja w zespole, <laughs> proszę Państwa, bo to jest osoba, która odpowiada za zbieranie pieniędzy, czyli chodzi z koszykiem, a kiedyś to na odwrócony pudło rezonansowe mandoliny, banjoli czy właśnie gitary zbierano pieniądze.
Ludzie kładli, kładli na gitarę, na, na banjole te pieniądze, a później już orkiestra zbierała do koszyka czy do kapelusza po prostu. To jest, to jest ktoś, kto zbiera pieniądze, ale też utrzymuje kontakt z, z przechodniami, z widzami, bo przecież trudno jest orkiestrze, muzykom, którzy grają, przerwać śpiewanie czy granie, więc musi być w zespole ktoś, kto zbiera pieniądze i odpowiada, a później sprzedawali też płyty trynglarze.
No i powiedzmy jeszcze o nagrodach. Ten zespół, Orkiestra z Chmielnej, otrzymała między innymi specjalną nagrodę od prezydenta miasta stołecznego Warszawy.
Tak, zasłużony dla Warszawy i status najdłużej grającej orkiestry, grającej folklor warszawski.
No i jeszcze dorzućmy złote płyty.
Dwie złote płyty polskich nagrań oczywiście.
I to wtedy sprzedawały się te płyty nie tak jak dziś w kilku tysiącach egzemplarzy. To były naprawdę gigantyczne nakłady, które są gdzieś jeszcze rozsiane po naszych domach i które są przede wszystkim w naszych sercach. Maciek, chciałem Ci ogromnie podziękować za tę garść informacji na temat orkiestry, naszej bohaterki. Zaprosić Cię na koncert dziewięćdziesięciolecia. Może być naprawdę fascynujący, gdyż przygotowania trwają i to brzmi fascynująco. Będą również gwiazdy, będą tancerze. To nie będzie taki zwykły, uliczny, codzienny ich koncert. Także oglądaj koniecznie. A jeśli chodzi o doktorat, kiedy on powstanie, jak długo pisze się doktoraty o dziewięćdziesięcioleciu orkiestry?
Myślę, że powstanie niebawem. Nie znam dokładnego terminu, natomiast no, jestem już na etapie końcowym. <laughs> Muszę przyznać, że, że kończę tę pracę na pewno w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Powinien, powinienem zakończyć moje, moje prace kilkuletnie.
Mam nadzieję, że wtedy podczas obrony tej pracy wystąpi Orkiestra z Chmielnej. Zaprosisz na wydział zespół, o którym piszesz pracę doktorską.
Jeżeli obrona nie będzie w formie zdalnej.
Mamy nadzieję, że nie. Maciej Klociński był specjalnym gościem dzisiejszego, dzisiejszej opowieści o kapeli, o kapeli z ulicy Chmielnej, orkiestrze z ulicy Chmielnej. Dziękujemy.
Dziękuję.